Kolejnym etapem jest dodanie tak zwanej akcji do naszych sprzętów, czyli klikamy sobie na jakiś sprzęt i dodajemy tak zwaną akcję. Ta akcja będzie miała, będzie miała nazwę i będziemy mogli podczas tej akcji edytować, edytować pole i lub dodać jakiś opis, który następnie w dodatkowym arkuszu, w jakiejś takiej bazie danych akcji będzie się to zapisywać, będą informacje, kto dodał, kiedy, co, co edytował, jaką dał informację. I to jest ostatni, ostatni moment. No nie ostatni moment, bo później będziemy mogli to edytować, ale taki moment, w którym jakby w momencie, w którym zmienimy nazwę kolumn albo dodamy, no to nie będzie to jeszcze jakimś dużym problemem. Ja sobie tutaj prześledziłem, co będziemy chcieli jakby móc edytować za pomocą akcji. No to specyfikację, na pewno nie numer seryjny, na pewno nie datę zakupu, na pewno nie rodzaj urządzenia, symbol też nie, cenę też nie, unikalny numer nie, czyli tak, pełną specyfikację, zakup dla, i to chciałbym zmienić nazwę tej kolumny na może nie zakup dla, a y, korzystający. Mm, tak sobie to zrobimy. No i tutaj automatycznie będziemy musieli w naszym Visual Basic, co ja może zrobię od razu, no zmienić nazwę tej, tej labelki, czyli mm, jak ja to nazwałem, korzystający, więc tak samo zrobimy, żeby tutaj nie było korzystający. Może nazwa nie jest jakoś super mm, mm, idealna, no ale nie będziemy się nad tym skupiać. Korzystający, no i też musimy w drugim naszym y, formie edycji korzysta, korzystający. Oczywiście to są wszystko założenia, moglibyśmy dodać nową kolumnę i byłby zakup dla i aktualnie korzystający ze sprzętu, ale ja myślę, że to sobie no, w ten sposób rozwiązałem, będzie ok. No i co? I tutaj zostawiam dane wymagane, bo chcę, żeby to się otwierało jako pierwsze i tutaj tak samo. Więc będzie ten korzystający. Jak rozwiążemy, no to będziemy mogli zmieniać, to będziemy mogli zmieniać status, kto dodał. E, e, może nazwiemy to uwagi. Czy kto dodał, chcemy przechować, bo tu się będzie zawsze dodawał zgodnie z logowaniem, kto dodał sprzęt, ewentualnie kto ostatni edytował. Ja myślę, że zostawimy to kto dodał, a kto edytował będzie już w, w tych szczegółach jakby danego sprzętu. No i uwagi, uwagi też będzie można edytować. To może zrobimy sobie tak, że te pola, które można edytować, ja sobie tutaj na inny kolor po prostu zaznaczę. Oczywiście no jest, jest ten form edyt, edytowania, bo teraz ktoś pomyśli, no przecież edytowanie już mamy. Tak, ale to edytowanie polega na tym, że edytujemy na przykład nazwę, możemy edytować wszystkie pola A, B, C.
No i to się nigdzie nie zapisuje, że to edytowaliśmy, a ja tutaj chcę zrobić taką historię tego sprzętu, że będzie od jakby momentu dodania i później przez te akcje edytujemy poszczególne pola i będzie widać, co się z tym sprzętem działo, na przykład zmienił się korzystający, nie wiem, dołożono ramu, e, zmieniło się biuro, w którym ten komputer jest, albo zmienił się status na uszkodzony, bo no coś się z tym stało, albo e, no zmieniło się, zmienił się korzystający z korzystającego na nikogo, więc status zmienia się na jakby e, nie tyle co aktywny, co, co działający, ale aktualnie nieużywany. Jakoś te statusy też będzie trzeba nazwać, ale właśnie chodzi o to, żebyśmy sobie mogli ostatecznie wejść w tą tabelę, móc ją gdzieś tam sfiltrować, czy, czy po tych statusach sobie to jakoś znaleźć, czy mamy jakiś wolny laptop na przykład, jaki to jest laptop, czy jest jakiś uszkodzony, gdzie on jest i tak dalej, nie? To, to jest właśnie po to, żeby móc to pilnować, gdzie co jest, czy jest jakiś monitor nieużywany, który możemy sobie wykorzystać, czy musimy kupić nowy i tak dalej. No więc dobra, nie przedłużając, nazwa. Mamy sobie tutaj zmienić te kolory, więc nie chroń arkusza. Nazwa będzie edytowalna, może sobie po prostu wezmę taki bardziej szary kolor. Nie, nazwy, <laughs> nazwy mieliśmy nie edytować, to zaraz sobie to przywrócimy. Numer seryjny też nie. Symbol nie, urządzenie nie, cena nie. No i myślę, że odtąd korzystający, przeznaczenie, lokalizacja, status i uwagi. I to będą te pola do edycji. No i ja je wpiszę w formularzu na sztywno. No bo tak uważam, że to będzie dobre rozwiązanie. Może nie tyle dobre, co wystarczające, spełniające wymogi klienta, czyli w tym wypadku moje. No dobra, no to na sam początek spis sprzętów możemy sobie zrobić nowy arkusz, spis akcji. Od razu to sobie tutaj skopiuję tą nazwę. No i dodamy do naszego konfiga. Czyli tutaj, tutaj mamy nazwę arkuszy, sheet name, spis akcji. No i sobie to wrzucimy. No i mamy już nazwę, nazwę arkusza. Możemy ją sobie też tutaj przystosować, żeby to też wyglądało tak, jak powinno. Czyli spis akcji. E, możemy jakąś inną ikonkę tutaj, tutaj wrzucić. Mm. E, z naszego flat icon, gdzie to tutaj było. Tutaj i możemy sobie zrobić e, Jakaś checklista, czy będzie coś ciekawszego, co wpadnie w oko, jakiś proces. Dobra, może to i tyle. Może tu to z tym ołówkiem. Dajmy to. To tam nie ma co się zastanawiać. Pobierzemy. Yy, mam już, yy, mam już yy, tą naszą informację, że używam tych ikon tutaj. Później sobie to jeszcze, jeszcze dodamy. Yy, więc mogę sobie użyć spis sprzętów, gdzie tutaj jest spis akcji. Aha, nie kliknąłem Enter, no to jeszcze raz spis akcji. Dodam tą ikonę i już tutaj nic więcej nie będę się bawił z tym wyglądem. A z pobranych to jest tam spis zadań, ale ja myślę, że to tak mniej więcej po prostu będzie pasować. No i od dwudziestej, tak, sobie zrobimy ten spis akcji i po pierwsze, co my tutaj potrzebujemy? Potrzebujemy tak, L P spisu akcji i teraz będziemy się odnosić do, do sprzętu, czyli potrzebujemy, jakby to się nazywa I D, L, to się nazywa I D, no ale jest, to się nazywa L P jako kolumna, ale my będziemy traktowali to jako no I D, klucz. Zakładam, że jest on unikatowy, musi być unikatowy, więc myślę, że tutaj nie będzie problemu, więc sobie zrobimy tak, I D sprzętu, sprzętu. I teraz tak, edytowane pole, nazwa, stara wartość, nowa wartość. Może jeszcze zrobimy sobie zanim to, to tutaj sobie zrobimy nazwa akcji. No i co? I może być właśnie edytowane pole, stara wartość, nowa wartość, opis, no i na końcu kto to dodał, data. No, myślę, że to wystarczy, ale sobie zobaczymy, jak będziemy tworzyć. No i, i tak to będzie działać, że będzie się dodał, e, dodawała się będzie akcja w tym miejscu e, i dalej, ja sobie tu na razie ukryję, e, będzie się tutaj dodawała akcja e, i dalej, e, jeżeli będziemy edytowali pole, no to też w tym spisie sprzętów się ono zmieni, e, z tą różnicą, że podczas edycji nigdzie się to nie zapisuje, a tutaj będziemy mieli informację, że to się zapisało. No więc przejdziemy sobie do V B A, żeby taki formularz stworzyć.
E, no więc dodajemy nowy formularz, insert user form i sobie zrobimy add, e, gdzie tu jest nazwa? Tutaj, mm, add new action. E, no i nazwa dodaj akcję. <clears throat> Dodaj akcję. No i tak jak tutaj sobie przejdziemy, no będzie to niestety mało, mało widoczne, spis sprzętów, to ja sobie może tak mm, zrzucę to, co chcę edytować, do notatnika tymczasowo. Yy, może nowy notatnik, tam coś było. Czyli tak, chcę pełną specyfikację edytować, to jest kolumna pięć. Dalej. Korzystający, przeznaczenie, lokalizacja, status. I to jest dwanaście, trzynaście, czternaście i piętnaście. I jeszcze uwagi na siedemnastej kolumnie. No i to będziemy mieli wpisane na sztywno, więc jeżeli zmienimy, e, jakby dodamy nową kolumnę, to się wszystko przesunie, więc podczas edycji czy rozwoju takiego programu, no trzeba o tym później pamiętać. Dobra, mam te rzeczy. E, pierwsze co, e, jeszcze sobie spiszemy ten nasz spis akcji, e, co my tutaj mamy. Co my potrzebujemy? Potrzebujemy tak, I D sprzętu, potrzebujemy nazwa akcji, edytowane pole nazwa. No, może sobie to skopiuję wszystko i sobie tylko entery porobię. Stara wartość, nowa wartość, opis, kto dodał i data. Więc te rzeczy tutaj będziemy potrzebować. Mm. Ok. E, więc wywołując akcję, no musimy te wszystkie pola tutaj, e, tutaj umieścić. E, musimy sobie te pola dodać do naszego formularza, więc ja je sobie, to jest tutaj niepotrzebne, ja je sobie, no zacznę dodawać, a później, <laughs> później zobaczymy. Mm, czyli tak, otwierając, ja chcę I D sprzętu, czyli sobie zrobimy, yy, gdzieś mi tutaj znikł toolbar, więc view, toolbars, nie, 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 nie toolbars, F cztery, nie, user form, ok, nie, też nie to. Ja.